Już czas na najświeższe fakty i podsumowanie najważniejszych wydarzeń mijającego właśnie dnia. Były te najważniejsze w życiu pytania i równie ważne jak one odpowiedzi. Dziś po południu Ola i Łukasz stanęli na ślubnym kobiercu i powiedzieli sobie sakramentalne tak. Posłuchajcie pierwszych reakcji tuż po ogłoszeniu ich mężem i żoną.
Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię.
Gdy tylko informacja o ślubie pojawiła się w mediach, gratulacje zaczęły napływać z całego świata.
Michelle and I send you the heartfelt congratulations of the American people.
Ich möchte ganz herzlich zu diesem Ehrentag gratulieren und Ihnen vor allen Dingen Gesundheit und Gottes Segen wünschen.
비극과 통일의 열망이 응결되어 있는 이곳 판문점에서.
W tej chwili w niezwykle urokliwym miejscu, jakim jest restauracja Kaskada, trwa huczna zabawa weselna w gronie rodziny i przyjaciół. Muzycznie poprowadzi ją najlepszy z najlepszych, czyli D J Wodzirej Piotr Wójcik. Na miejscu jest także nasz reporter, który, jak mówi, właśnie nadchodzi pora na okolicznościowy toast. Media na całym świecie spekulują, że po nim młodzi wyjdą na parkiet i oczarują gości w pierwszym tańcu.